Keto mity, w które o dziwo dalej część osób wierzy. Keto to tylko sam tłuszcz, boczek, kiełbasa, smalec. Nieprawda! Ten rodzaj diety może być genialnie urozmaicony wszelkimi zielonymi warzywami typu cukinia, a tłuszcze mogą również pochodzić ze zdrowych źródeł typu awokado. Nie możesz jeść słodkich posiłków. Absolutnie jest to mit. Możesz tworzyć wspaniałe posiłki na bazie mąki migdałowej z dodatkiem na przykład gorzkiej czekolady albo owoców jagodowych. Pamiętaj, że idealnym słodzikiem na keto będzie erytrytol. Nie podniesie Ci cukru. Na keto nie liczy się kalorii. No niestety na keto to dalej przeważająca część to są jednak tłuszcze, a jeden gram tłuszczu to jest dziewięć kalorii. jeden gram białka bądź węglowodanów to jest połowa mniej. Jeśli źle zbilansujesz dietę, to zamiast kilogramy w dół pójdą Ci w górę. Nie mogę jeść pieczywa na keto. Pewnie, że możesz, tylko oczywiście nie może być to pszenny chlebek, a zrobiony na przykład w domowych warunkach na bazie mąki migdałowej, lnu mielonego albo mąki łubinowej. Keto to dieta niedoborowa. Przy odpowiedniej suplementacji w brakujące składniki będziesz pełen zdrów. Pamiętaj o uzupełnieniu brakujących witamin z grupy B oraz elektrolitów typu magnez, potas i sód. Jak widzisz, o keto można naczytać się wielu bzdur w internecie, a ja właśnie obalam te mity. Jeżeli poszukujesz więcej takich keto tipów, to zapraszam Cię do